Jak wiemy, konkurs pierwszą edycję miał w 2007 roku, ma już swoje tradycje, jest rozpoznawany w Polsce. Co roku Kieleckie Centrum Kultury otrzymuje ponad 200 zgłoszeń. Z tych zgłoszeń wybierana jest finałowa setka, a potem z tej setki wybieramy finalistów, których dzisiaj zobaczymy podczas gali. Każdy z nich zaprezentuje dwie kolekcje i wyłonimy zwycięzców pierwszego i drugiego i trzeciego miejsca oraz wyróżnień i nagród od sponsorów i firm zaprzyjaźnionych.
Cieszę się, że spotykamy się w ten lipcowy wieczór tutaj w Kielcach, na tej kieleckiej scenie, w Kieleckim Centrum Kultury, bo rokrocznie tutaj odbywa się ta wyjątkowa gala, Międzynarodowy Konkurs Projektantów i Entuzjastów Mody Off Fashion.
Konkurs ma na celu przede wszystkim promowanie mody offowej, czyli mody niezwiązanej z modą wdrożoną do produkcji w firmach odzieżowych, tylko to jest typowa moda, w której młody projektant może pokazać swoje możliwości, ten proces kreatywności, innowacyjności, jako właśnie branża sektorów kreatywnych.
Jest to przede wszystkim moda offowa, która jest taką najfajniejszą działką mody, bo jest tym zabawa, są nowości, jest młody, świeży pogląd młodych ludzi na modę, na sposób, na siebie, na bycie sobą, bo modą też można wyrazić siebie, prawda? Także to wszystko jest to wyjątkowe i na pewno jest to jedyna w swoim rodzaju impreza w Polsce.
Ja myślę, że każdy ma swoje własne gdzieś tam DNA i własną rzecz do przekazania. I mogą się inspirować, owszem, nie wiem, sztuką, modą vintage, sztuką czy coś, co rzeczywiście już było, przekazywać to w formie nowoczesnej nam teraz obecnie. Natomiast również będą szukać na pewno nowych rozwiązań i ja na to liczę, bo to jest coś, co rzeczywiście jest najtrudniejsze, żeby znaleźć coś, kto coś jeszcze kiedyś nigdy nie zrobił.
Dla mnie pobyt tutaj jest taką wspaniałą retrospekcją, bo przyjeżdżałam tu jako studentka i ostatnio gdzieś wyświetlił mi się ten konkurs i mówię, a kurczę, spróbuję, może akurat jest mi bardzo miło, że mogę tutaj być. Kiedyś wspominam to zupełnie inaczej, kiedy byłam studentką, kiedy przyjeżdżałam tu jeszcze autobusem, kiedy nie można było wynająć sobie hotelu czy zjeść w restauracji. Dzisiaj jest inaczej, wiadomo, jak człowiek jest już dorosły bardzo i pracuje. Także jest to dla mnie no taka duchowa retrospekcja, wspaniałe przeżycie w ogóle, wspaniali ludzie i widzę, jak ten konkurs się wspaniale rozwija. Dla mnie to jest niesamowite. On już wtedy robił na mnie ogromne wrażenie, kiedy nie było jeszcze takich może technologii cyfrowych, jak dzisiaj widzimy na wybiegu. Także jestem pod wielkim wrażeniem tej inicjatywy, że jest to takie wielkie wydarzenie, a przede wszystkim miasta Kielce, które jest po prostu piękne.
Wszystko jest w rękach twórcy. Bardzo ważna w modzie jest konsekwencja i upór. Bez tej konsekwencji uporu niestety nic z tego nigdy nie będzie, ponieważ mówię, moda jest taką dziedziną, którą uważam, że wymaga również kontynuacji. To nie jest jednorazowa kolekcja. Jeżeli młody człowiek podejdzie do tego bardzo poważnie, rzeczywiście będzie chciał w tej modzie dużo działać, zaistnieć i robić swoje, musi być konsekwentny i do przodu i nie zważać na niepowodzenia, tylko robić swoje i wierzyć przede wszystkim w siebie.
W ogóle jest to chyba jedno z największych wydarzeń modowych w Polsce, bo to jest jedyne miejsce, gdzie nieważny jest wiek, nieważne jest doświadczenie, czy jesteśmy amatorami mody, czy jesteśmy już projektantami, którzy pracują w tej branży. Także jest to wspaniałe, że tu może wystąpić każdy, przynajmniej przysłać pracę. I zachęcam wszystkich, żeby korzystali z tej wspaniałej inicjatywy.
Konkurs umożliwia start młodym projektantom. Mamy mnóstwo sponsorów, mamy duże firmy odzieżowe, mamy duże marki, które z nami współpracują w tym roku, właśnie weszły w Off Fashion po raz pierwszy. Mamy portale modowe, mamy blogerów modowych w jury, redaktorów naczelnych gazet, firmy, duże koncerny odzieżowe, więc to jest olbrzymia szansa dla młodych ludzi zaistnienia w świecie mody i rozpoczęcia kariery zawodowej potem w tym kierunku.